Patrzcie, jaki dzisiaj piękny dzień. Patrzcie i podziwiajcie, bo później już taki nie będzie. <laughs> Według radaru to jesteśmy w takiej dziurze, że u nas nie ma nawet i jednej chmurki, a wszędzie dookoła jest równe zachmurzenie. Także niedługo. A dzisiaj ważny dzień, więc taka pogoda by się przydała, no ale i z inną sobie trzeba będzie poradzić. Ciężki sprzęt wjechał i od tego się zacznie, proszę Państwa, nasze robienie studni. Na staw czekaliśmy z Agatką długo. Tak? Bo kilka miesięcy, ale w sumie to nie wina oczywiście żadnej firmy, która nam ten staw kopała, tylko pozwolenia, tylko my się tam nie wzięliśmy od razu za to i tak dalej.
Pozwolenia. Pogoda była beznadziejna. Nie no, głównie pogoda i pozwolenia.
No, ale na studnię to chyba jeszcze dłużej, bo <laughs> mamy kwiecień połowę i dopiero się pojawiła tutaj ekipa. Oczywiście szukaliśmy bardzo długo ekipy.
Szukaliśmy sporo znaleźć rzetelną, która jest
Tak. Znaleźć firmę, która się pojawi.
słowo na
<laughs> Bo słuchajcie, takich, co się mieli pojawić, ale się nie pojawili, to myśmy przerobili parę. Także słuchajcie, no trzeba naprawdę...
To jest standard.
Tak, to jest standard.
Trzeba się przygotować i zaopatrzyć w dużą dawkę cierpliwości, jak się buduje albo remontuje dom.
Tak jest, Agatka już tutaj studnię <laughs> wykorzystuje, zanim została wykopana. Tak, to jest naprawdę... Teraz panowie szykują się pod zbiornik z wodą, który będzie, odpinają całą wiertnicę. Zaraz będzie to poziomowane i tak dalej, i tak dalej. No jest z tym trochę roboty. Jest z tym trochę roboty, ale jak już to zaczną, to pójdzie jakoś, mam nadzieję.
Tak to wygląda z bliska. Cały system jest zrobiony, żeby taką studnię wykopać, ponieważ poza tą wieżyczką jest tutaj jeszcze przygotowany przez panów taki system cały obiegowy. Tutaj rowki są wykopane i na końcu taki dół wielki, który tu pomagałem troszeczkę kopać. I dzięki temu cały czas jest woda w obiegu, która jest potrzebna do wykopania tej studni, właśnie się dowiedziałem. I to jest tak, że tu jest taki ssak. <laughs> Sysak, który zaciąga wodę. Ta woda idzie sobie do pompy na samochodzie. Z pompy na samochodzie wężem idzie do całej tej kolumny wiertniczej. Tam w tych wiertełkach w środku jest otwór i ta woda przechodzi. Uderza gdzieś tam w glebę, albo tam wypłukuje, czy nie wypłukuje, już nie wiem, jakie są dokładne technologiczne, ale wychodzi w każdym razie głęboko w tym odwiercie ta woda. Uderza w ten piasek, pomaga wiercić dzięki temu i jak nadmiar tej wody wypływa z miejsca, gdzie będzie wiercone, u nas w tym przypadku to jest to miejsce, to znowu wypływa, wraca do dołka i znowu ssak ją pobiera i tak dalej. No generalnie gdyby to była glina na przykład, to obieg byłby zamknięty, bo ta woda by nie uciekała nigdzie. Ale ponieważ jest to piasek, więc będzie tam się wsiąkać, przynajmniej przez jakiś czas będzie wsiąkać, no to trzeba wodę doprowadzić. I woda jest doprowadzona, moi drodzy, z naszego stawu. Więc się okazuje, że staw się bardzo przyda. Tam właśnie panowie zainstalowali pompę na końcu tego stawu. I teraz nabiorą do zbiornika i z tego zbiornika, jak będzie mało tutaj wody, to będzie, wiecie, napuszczana, żeby cały czas ssak był zanurzony i cały czas woda krążyła w tym całym obiegu. Tak to będzie, pewnie pokażę to w trakcie, jak to będzie już robione, ale wygląda to całkiem fajnie. Specjalny samochód trzeba, który wszystkie te instalacje ma do kopania. Zobaczcie. Ciśnienia, nie ciśnienia, gałki, nie gałki. Kurde. Musiałbym przejść studniowe szkolenie, żeby to zrozumieć. <laughs> Właśnie się węże wyprostowały i poszła woda ze stawu. O! I poszła woda. Wreszcie. Teraz zbiornik się napełnia i będzie można zacząć robotę.
I tak się właśnie zaczyna początek tej studni. Poszło w dół. Na razie idzie miękko.
Woda.
Powiem wam, że tak jak obserwowaliśmy wiele firm, które... No, obserwowaliśmy, bo chcieliśmy, wiecie, mieć dobrze zrobione, to było tak, że ta woda, która się wylewa z tego otworu, która jest cały czas płucze ten otwór, była po prostu rozpierniczana po całym podwórku, po prostu wszędzie, nie? No, tak sobie niektóre firmy robią. A tutaj nas zaskoczyło właśnie to, że panowie, znaczy my nawet nie wiedzieliśmy o tym, że panowie wykopali właśnie duży dół, wykopali ten rowek i zobaczcie, ta woda cały czas krąży. Cały czas krąży w tym rowku do dołu i z powrotem do instalacji. Jedyne, co pan wyjmuje, to trochę żwiru, który się wydziela z tego wszystkiego i ten żwir odrzuca na bok, bo cały czas tutaj ten rowek musi być drożny. Także no, taka czysta robota, nie zasyfiają całej działki, więc to jest bardzo fajne. To zobaczymy na dalszym etapie, bo to jest początek dopiero, pewnie jeszcze może być gorzej. Ale na razie jest ok.
Szpile odkładane, czyli wiertnica jest rozmontowywana, bo się wreszcie udało dotrzeć. Dosyć szybko, bo to łatwo poszło, tylko w jednym miejscu trochę żwiru, więc postukało, takie kamienie były i widać, że tam coś wierciło w kamieniach. A 28 metrów z takim jakimś malutkim haczykiem, tam 28,5 może. I mamy wreszcie wodę, z taki ładny żwirek, więc niezbyt głęboko. Chyba że to wiecie, no. Chyba że to jakaś taka powierzchowna żyła wodna, no różnie może być, nie? No ale to po latach się okaże, czy wyschnie nam studnia, czy nie. Ważne, że jest zrobione, ważne, że się udało. Teraz taka głowica idzie do wiercenia. Niezły krecik, nie? Ło, ho, ho. Dobrze, że ropy nie odkryliśmy. No i trzeba całą tą studnię poprawić taką grubszą, żeby rura mogła spokojnie wejść. I będzie po robocie. Szybko poszło. Ostatnia część rury, która idzie najniżej. Z siateczką taką, która przepuszcza wodę do środka przez te rurki, przez te dziurki, żeby była woda w środku, żeby pompa mogła to wypompować. Tak to wygląda. A rura osłonowa wygląda tak. Jest taka gruba, pół centymetra. I to będzie szło w ten dołek, który został wywiercony.
Teraz etap oczyszczania studni, czyli trzeba wpompować bardzo dużo wody, żeby oczyścić filtr, oczyścić ten cały dołek, aż poleci czysta woda i dopiero będzie można obsypać taką obsypką żwirowo-piaskową filtr, żeby tam tylko czysta woda się dostawała do środka, do rury. A to stawik robimy. <laughs> Nie no, żartuję, ale nie chcieliśmy lać nigdzie na trawniki, bo to taka szara woda gliniasta, a tu i tak będzie teren podwyższany, będzie teren wykopywane fundamenty będą, więc bez różnicy, czy to będzie brudniejsze, czy nie brudniejsze. Jest ok. Płukanie, płukanie, ale woda powolutku coraz czystsza się wydaje być. Więc teraz kolejny etap.
Teraz ta rura z filtrem będzie obsypywana takim złożem bardzo drobnego żwirku albo grubego piasku, jak to woli, żeby to było takie czyste dookoła rury i żeby przez to przychodziła później woda czysta, miejmy nadzieję. Ciekawe, ile trzeba tego tam sypać, ale kilka worków pewnie tak. W studni już jest pompa, rura wyprowadzająca i będziemy pierwszą wodę zaraz tłoczyć. Zobaczymy, jaka będzie. Stara studnia dostanie zasilenie wodą. Na razie leci taka lekko gliniasta. Zobaczymy za chwilę. Kurde, tyle zachodu, tyle zabawy, tyle wszystkiego, tyle pracy, żeby ci z ziemi rura wystawała. <laughs> I nic poza tym. No dosłownie. No, to nie koniec pracy jeszcze. Co najzabawniejsze. To dopiero jest wstęp. Bo teraz ta rura będzie jeszcze, dlatego tu nie sprzątamy bardziej, bo ta rura musi być jeszcze obudowana studzienką, cała instalacja porobiona, jeszcze inne szmery, bajery. Ta woda będzie schodzić, jeszcze będziemy tam obsypywać trochę ziemią. Ja. Szkoda słów. <laughs> Ale cieszymy się, że jest wreszcie zrobione. No i własna studzienka, już tam woda w miarę czysta na koniec leciała. Będzie fajnie. Już się nie mogę doczekać, aż zrobimy badania tej wody i będzie można się jej napić. O, to będzie numer. Dwóch braci wybrało się na spacer. No i łazili po różnym terenie, raz w lesie, raz gdzieś tam jakimiś ścieżkami. W końcu trafili na łąkę. Idą tą łąką, idą. I w pewnym momencie gdzieś tam na środku tej łąki zauważyli taką starą, taką kamienną studnię. Ale to nie była taka zwykła studnia, tylko to była taka bardzo szeroka studnia, taka ogromna. Ale to też by pewnie nie zwróciło ich uwagi, gdyby nie to, że na studni widniała tabliczka z napisem studnia bardzo, bardzo głęboka. No, jaka tam głęboka? No to ile może mieć tam?
30 metrów i koniec studni, nie? To mówią, trzeba sprawdzić, nie? No i wzięli kamień, wrzucili do środka. Czekają, czekają, czekają. I nic. Żadnego odgłosu, zupełnie nic. Mówią, pewnie za mały kamień i głęboko jest, to już na końcu nie słychać. To trzeba wziąć większy kamień, żeby usłyszeć albo plusk wody, albo jak tam spadnie na samo dno ten kamień. No i wzięli takiego konkretnego głaza, wrzucili. Czekają. Pół minuty, minutę, 2 minuty, 3 minuty. O kurde, niemożliwe to. Czekają 5 minut, dalej nic, ani plusku, ani uderzenia, no zupełnie nic. A nasłuchiwali tak konkretnie. No i mówią, nie no, to przecież to jest niemożliwe, to trzeba coś jeszcze większego znaleźć. No i łażą, łażą po tej łące dookoła, gdzieś tam pod drzewem. Coś w sumie dziwnego, bo leży taki fest kawałek szyny kolejowej. Dobra, to jest dobre, szyna kolejowa, ciężkie, wielkie, to na pewno to będzie słychać. No i tak z wysiłkiem, ale zatargali tą szynę jakoś do tej studni i wrzucili. I nic. Pół minuty, minuta, nic się nie dzieje, zupełnie. No i tak usiedli zrezygnowani i oparli się o tę studnię. I nagle patrzą, a tam z oddali widać taki jakiś kształt, który widać, że się rusza. Tak przyglądają się, przyglądają, a ten kształt coraz szybciej się przybliża w ich stronę. I tak już coraz szybciej i szybciej. Oni tak patrzą, patrzą, a to owca. A ta owca szła w ich stronę tyłem. I tak coraz szybciej, naprawdę bardzo szybko. I w pewnym momencie tuż koło nich tylko ta owca tak jakby tylko śmignęła. I skoczyła do tej studni. Ci się zdziwili, ale za chwilę po łące zaczyna chodzić pasterz. I pyta, panowie, nie widzieliście gdzieś owcy? No i oni tak spojrzeli na siebie, później na tego pasterza, no mówią, no widzieliśmy, no. Przed chwilą tutaj przychodziła tyłem i nagle jak nie wskoczyła do studni? A ten pasterz tak na nich patrzy, mówi, jak kuźwa mogła wskoczyć do studni, jak ja ją do takiej wielkiej szyny przywiązałem?